Prawdopodobnie znacie taką sytuację, w której sprzedaż przychodzi do marketingu i pyta, czy ten jest w stanie wygenerować do końca kwartału dodatkowe leady, albo do końca miesiąca, albo do końca roku. I zazwyczaj wtedy pada taka odpowiedź od marketingu, że droga sprzedaży to nie do końca tak działa. To nie jest tak, że my mamy jakiś pstryczek albo pokrętło, które przekręcamy i stamtąd lecą leady. Zazwyczaj efekty z działań marketingowych są trochę odroczone i potrzebują trochę więcej czasu. Podobnie mają szefowie. Kiedy inwestują w marketing, to mniej więcej po dwóch, trzech, czterech tygodniach, miesiącu tracą już trochę pierwszą cierpliwość, wkrada się trochę niepewności i zaczynają zadawać pierwsze pytania o efekty. I tutaj też marketing tak samo odpowiada, że drogi szefie, no niestety, ale na efekty z marketingu musimy trochę e, poczekać. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam przede wszystkim, dlaczego marketing potrzebuje więcej czasu i co tak naprawdę wpływa na opóźnienie efektów z działań marketingowych. Powodów tego, że w B dwa B efekty z działań marketingowych są odroczone czy odłożone w czasie, może być naprawdę bardzo wiele. Ja dzisiaj skupię się na kilku kluczowych. Pierwszym z nich są oczywiście długości cykli sprzedażowych czy cykli zakupowych. Proces decyzyjny w B dwa B o zakupie jakiegokolwiek rozwiązania może być naprawdę rozciągnięty w czasie, głównie dlatego, że jest skomplikowany, musi pogodzić interes kilku osób. Przede wszystkim decyzje o zakupie drogich i skomplikowanych rozwiązań, one wymagają czasu zarówno na analizę, na ocenę różnych opcji, konsultacje wewnętrzne, czy tam uzyskanie akceptacji też od wielu osób, o tym mm, trochę rozmawialiśmy i opowiadałem w poprzednim odcinku. Dlatego ten cykl sprzedażowy może trwać od kilku miesięcy, nawet do kilku lat. I oczywiście działania marketingowe świetnie inicjują taki proces, natomiast zanim ten proces się odbędzie, zanim przejdzie przez wszystkie swoje fazy i zakończy się jakimś pierwszym wyraźnym efektem, to zajmuje czas. Nie możemy zapomnieć o tym, że jednym z najważniejszych aspektów podczas podejmowania decyzji w B dwa B jest poczucie bezpieczeństwa z danym zakupem. I zanim rzeczywiście klient nam zaufa, czy zanim staniemy się dla niego wiarygodnym dostawcą, często tych klientów edukujemy, dostarczamy wartościowej wiedzy, czy próbujemy budować pozycję eksperta na rynku. I ten proces budowania wiarygodności zazwyczaj jest długi i wymaga naprawdę wielu konsekwentnych działań marketingowych. I z jednej strony wielu ludzi uważa, że takie długoterminowe, głębokie relacje da się nawiązać tylko i wyłącznie pomiędzy handlowcem a klientem, bo często jest tak, że mamy takie zaufane osoby w różnych firmach, czyli ja niejednokrotnie pracowałem z tą osobą, wiem, że mogę jej zaufać, wiem, że ona działa w moim interesie, nawet jak pójdzie coś nie tak, to ta osoba jest zawsze na stanowisku, na posterunku i teraz bez względu na to, gdzie ta osoba pracuje, w jakiej firmie, jeżeli produkty są do siebie podobne, to ja mam taką preferencję, żeby pracować z tą osobą, bo wiem, że po prostu w jej rękach czuję się bezpiecznie, czuję się komfortowo. I teraz zobaczcie, że to wszystko dochodzi do tego momentu, o którym powiedzieliśmy przed chwilą, że najważniejsze, czy bardzo ważne w zakupach B dwa B jest to poczucie bezpieczeństwa. Bo to nie do końca chodzi o tą osobę, o tego handlowca, tylko to chodzi o to, że ja po prostu czuję się komfortowo, czuję się, czuję, że jestem w dobrych rękach. I teraz jeżeli ty jako firma będziesz w stanie stworzyć takie standardy, że bez względu na to, czy dzwonisz do naszego handlowca, czy do działu obsługi klienta, czy do działu dostaw, Za każdym razem uzyskasz wyczerpującą informację, zawsze ktoś będzie działał w Twoim interesie, zawsze najpierw na początku postawimy Twoją potrzebę ponad naszą potrzebą, to naprawdę to, czy to będzie ze znajomym, czy z nieznajomym, odejdzie na drugi plan, bo dla klienta aktualnie najważniejsze jest to, żeby nie podjąć złej decyzji, żeby w razie jakichś komplikacji wiedzieć, że może na Ciebie liczyć, wie, wie, że może liczyć na, na Twoją firmę. On się musi z Tobą po prostu komfortowo czuć. Te relacje takie pomiędzy handlowcem a, a klientem sprawdzają się świetnie w przypadku, kiedy oferty są do siebie bardzo podobne i ci handlowcy raz pracują w jednej firmie, raz pracują w drugiej firmie, klienci pozostają ci sami, bo już ciebie po prostu znają, ale to nie dlatego, że ciebie lubią, tylko dlatego, że twoja znajomość z nimi po prostu obniża ryzyko podejmowania złych decyzji, albo nawet jeżeli istnieje tam jakieś ryzyko, to one jest im znane, wiedzą, że ty um, zawsze podołasz. Ale jeżeli pojawi się firma, która ma w standardzie wysokie standardy obsługi klienta, e, czy dobrze wykwalifikowanych handlowców, to wtedy te relacje pomiędzy handlowcami odchodzą na drugi plan. Ale aby taki stan osiągnąć, no to przede wszystkim firma musi wewnętrznie zbudować takie standardy, a potem konsekwentnie i skutecznie przekazywać je do rynku. Tym samym możemy przejść do kolejnego punktu, czyli do budowania w ogóle świadomości naszej marki. I budowanie takiego, takiej świadomości marki, czyli tego, czego ty jako klient możesz się po nas spodziewać, to jest też proces długotrwały, który wymaga wielu konsekwentnych działań. I tutaj też przechodzimy do takiego tematu, którym jest lead nurturing, czy takie podgrzewanie leada, czyli sposób, w jaki my od pierwszego kontaktu do podpisania umowy czy do zakupu przeprowadzamy po całej tej ścieżce klienta. Nie możemy też ignorować wpływu czynników zewnętrznych. Decyzje w B dwa B zakupowe są często silnie uzależnione od na przykład kondycji gospodarki, albo trendów rynkowych, albo regulacji prawnych, czy sytuacji w branży klienta. Więc marketing może sobie przygotować fajny fundament pod podjęcie decyzji, natomiast ta decyzja może być w każdej chwili opóźniona przez jakieś czynniki zewnętrzne albo przez sytuację na rynku, które są totalnie niezależne od marketingu. Kolejnym bardzo ważnym powodem może być brak spójności marketingu ze sprzedażą, czyli marketing mówi jedno, a potem sprzedaż jedzie na spotkanie i mówi drugie. Z innej strony opóźnienia w efektach też mogą wynikać z braku synchronizacji między tymi działami. Na przykład, nie wiem, leady są nieodpowiednio przekazywane, albo follow-upy sprzedażowe nie są wypuszczane odpowiednio, albo są niewystarczające. Tak więc zbudowanie całego mechanizmu, w którym marketing skutecznie pozyskuje leady, a sprzedaż je skutecznie konwertuje, to też zajmuje czas. I jako ostatni powód chciałbym tutaj podać jeszcze e, fakt, że pomiar efektywności w marketingu jest niesamowicie złożony. Czyli bardzo trudno jest nam uzyskać odpowiedź na pytanie, czy coś zadziałało i z jaką siłą tak naprawdę zadziałało. Zidentyfikowanie w ogóle, które konkretne działania, na którym etapie, jakie przyniosły efekty, jak przyczyniły się do finalnej sprzedaży, Z mojej perspektywy to jest absolutnie niemożliwe. Zanim w ogóle doszukamy się, co tak naprawdę nie działa, też może zająć bardzo dużo czasu. I teraz bardzo chciałbym położyć nacisk na jeden konkretny powód, dla którego efekty z działań marketingowych są odroczone, czyli na cały proces, jaki musi się odbyć od samego początku do samego końca, tak aby skutecznie pozyskać i skonwertować klienta. I teraz pierwszym krokiem, jaki musi się zadziać, żeby jakiekolwiek działania marketingowe dalsze miały sens, to przede wszystkim musimy dotrzeć do klienta. Czyli punkt pierwszy, dotarcie do klienta. I tutaj generalnie chodzi o to, żeby ktoś o nas usłyszał, zdał sobie sprawę z tego, że w ogóle istniejemy. I tu mar- zadania marketingu mogłyby być naprawdę różne. Na początku na pewno moglibyśmy zdefiniować dokładnie naszą grupę docelową, czyli ustalić sobie, z jaką personą chcemy rozmawiać, w jakiej branży, jaką rolę ona odgrywa, jaki problem próbuje rozwiązać. Następnie możemy określić kanały, którymi chcemy do tej grupy dotrzeć, czyli gdzie ta grupa tak naprawdę przy, przebywa, czy to jest LinkedIn, czy to, to jest Google, czy to są jakieś określone eventy, podcasty i tak dalej. Możemy zaplanować sobie cały media plan, czy budżet reklamowy, no i oczywiście uruchomić takie działania reklamowe, P R-owe, czy też partnerskie, bo też bardzo często być może mamy jakichś partnerów, którzy są w stanie nas do tych klientów doprowadzić albo otworzyć pewne drzwi. Kolejny krok, jaki musi się odbyć, to musimy w tych klientach wzbudzić zainteresowanie. Czyli jak już dotarliśmy im przed oczy, no to teraz musimy pokazać im coś, co ich zainteresuje. I tutaj marketing powinien pracować nad tym, w jaki sposób zatrzymać w ogóle uwagę, czy wzbudzić ciekawość, czy jakieś określone emocje u klienta. Tym samym na pewno do kluczowych zadań będzie należało opracowanie konkretnych komunikatów opartych o pain pointy, czy efekty, czy wartości. Zbudować te przekazy w taki sposób, aby były atrakcyjne, zwięzłe, dopasować formaty zarówno do odbiorcy, jak i do kanału. I trzeci krok to jest tak zwane osadzanie marki. Znaczy, ja to tak nazywam, nie wiem, czy jest jakaś inna profesjonalna terminologia. Natomiast to jest taki moment, w którym kiedy już dotarliśmy do klienta, kiedy już zwróciliśmy jego uwagę, to teraz potrzebujemy trochę włożyć mu do głowy pewien element, który będzie dla niego łatwy do zapamiętania albo łatwy do przywołania w przyszłości. Czyli jakiś aspekt naszej, naszej komunikacji, czy to wizualny, czy to dźwiękowy, czy w ogóle sama propozycja wartości w sobie powinna być na tyle charakterystyczna, żeby była przede wszystkim łatwa do zapamiętania, a z drugiej strony łatwa do przywołania w pamięci. I ten krok trzeci bardzo mocno łączy się z krokiem czwartym, a czwarty krok to jest właśnie utrwalanie tej informacji. I tutaj marketing może zrobić bardzo dużo różnych rzeczy. Przede wszystkim określić, jakie aspekty chcemy, aby były zapamiętane, albo które aspekty będą rzeczywiście łatwe do zapamiętania. Na podstawie tego zaprojektować wyróżniający się branding na przykład. Czy to poprzez kolory, czcionki, elementy i tak dalej. Zaprojektować ten komunikat w taki sposób też, aby był spójny na różnych kanałach i przygotować plan na to, w jaki sposób powtarzać ten kluczowy komunikat, żeby on się utrwalił w głowie tego klienta. Tym samym budować te skojarzenia z naszą marką. Czyli to jest taki bardzo ważny moment w budowaniu pewnej wartości domniemanej na pierwszy rzut oka. I tutaj świetną rolę odgrywa remarketing, który jest bardzo często używany w reklamach, czy na tym ostatnim etapie lejka marketingowego, a tak naprawdę ten remarketing odgrywa świetną rolę właśnie w momencie programowania tego naszego klienta naszą marką i powtarzania mu się tymi komunikatami, które mają za zadanie zbudować markę, a nie go tylko i wyłącznie skonwertować. Tak samo obecność w środowisku klienta, czy to na jakichś eventach, czy poprzez jakieś partnerstwa, podcasty, publikacje, to jest świetny sposób nie na konwertowanie klientów, ale na utrwalanie pewnej komunikacji, której, na której nam zależy. Tak samo tworzenie pewnych regularnych treści zachęca klienta do tego, żeby do nas wracać albo żeby mm, zostać z nami na dłużej. To są wszystko świetne działania, które nie chodzi o to, żeby one miały konwertować, tylko chodzi właśnie o to, żeby one miały utrwalić pewien przekaz w głowie klienta i oswoić tego klienta z naszą marką. I kiedy ten klient krąży sobie wokół nas, kiedy mu konsekwentnie przekazywaliśmy pewne komunikaty, kiedy rozumie, czym się zajmujemy, co robimy, w jaki sposób i łatwo jest mu nas przywołać w pamięci, to teraz przechodzimy do piątego kroku, czyli aktywacji. To jest taki moment, w którym ten klient jest gotowy do zakupu, albo pojawia się rzeczywiście potrzeba albo problem i w tym momencie on, myśląc o tym problemie albo o tej potrzebie, z automatu przywołuje sobie nas dzięki temu, że mu się dobrze zaprogramowaliśmy. I tutaj celem jest wyłapanie tego momentu, w którym klient jest gotowy. I tutaj marketing powinien bardzo jasne komunikaty wysyłać e, odnośnie call to action, czyli kiedy już jesteś gotowy, co powinieneś zrobić teraz, nie? Żeby, żeby skorzystać z naszej usługi. Jaki powinien być twój kolejny krok? Marketing też powinien przygotować odpowiednie kanały na ten etap, czyli przygotowanie na przykład landing page'a dopracowanego do potrzeb odbiorcy. Czasami może musimy zachęcić tego odbiorcę do tego kroku, czyli zaoferować mu coś wartościowego w zamian za, za jakiś kontakt. I kiedy już przyciągniemy tego klienta do siebie, kiedy on już zdecydował, że będziemy jedną z opcji, którą będzie rozpatrywał, to mamy kolejny krok, czyli edukację. Czy w pewnym sensie takie upewnienie tego klienta w naszym wyborze. I tutaj naszym głównym celem jest odpowiedzieć na pytanie i rozwiać wszelkie wątpliwości klienta. Czyli tutaj marketing opracowuje materiały wyjaśniające ofertę, F A Q, czy tam odpowiedzi na typowe obiekcje pytania, Q and A na żywo, czy jakieś dodatkowe darmowe konsultacje, które mają po prostu za zadanie pomóc temu klientowi zrobić kolejny krok w naszą stronę. Tutaj bardzo istotnym jest też pokazanie naszego procesu współpracy, tak aby klient nie musiał się sam domyślać, co się wydarzy, tylko żeby doskonale wiedział, czego się może spodziewać po tym całym procesie, żeby czuł się po prostu bardziej ośmielony do tego, żeby rozpocząć z nami współpracę.
I teraz jak ten klient się tak trochę edukuje, cały czas przychodzi na te nasze webinary, live'y, podcasty, jest już na naszym landing page'u po raz setny i cały czas czyta te treści i cały czas krąży wokół tego rozwiązania i cały czas się waha, to warto mu tutaj zaproponować jakieś bardzo konkretne działanie zachęcające do kolejnego kroku. Czyli krok siódmy, zachęcenie do działania i tutaj chodzi o to, aby pomóc klientowi w podjęciu mm, określonej decyzji w określonym kierunku. Nie chciałbym mówić, że to jest jakieś pchanie klienta w jakąś określoną stronę, ale na pewno warto mieć przemyślane te kroki i na pewno warto mieć przemyślane, jaki kolejny krok zaproponujemy klientowi, aby on był w miarę naturalny, aby naturalnie przybliżył tego klienta do decyzji. I tutaj świetnie sprawdza się współpraca z działem sprzedaży, gdzie możemy zaproponować jakąś konkretną, łatwą do wykonania akcję, czyli na przykład konsultacja trzydziestominutowa, czy jakieś demo, czy jakiś audyt. Z drugiej strony możemy wzmocnić trochę przekaz i, i zachęcić do działania, chociażby tym, żeby pokazać korzyści z działania tu i teraz, a nie w przyszłości, czyli czy to dlatego, że ta oferta jest ograniczona, czy dlatego, że ten ból, który aktualnie odczuwasz z braku naszego rozwiązania jest bardzo duży, a, a to nasze rozwiązanie zapewnia Ci pewien szybki efekt. Tutaj też bardzo ważnym aspektem e, współpracy działu marketingu z działem sprzedaży jest przekazywanie leadów do sprzedaży z takim pełnym kontekstem, czyli co klient widział, przez jaki etap przeszedł, e, czego dotyczyło jego zainteresowanie. I teraz chciałbym powiedzieć, że to na tyle e, i żebyśmy się rozeszli, ale żeby nie było tak łatwo, chciałbym jeszcze nanieść na te informacje trochę danych, bo może wystąpić taka pokusa, że kurde Mariusz, skoro my już dotarliśmy do tego klienta, to zamiast go tam rozgrzewać, instalować mu coś w głowie, tam go programować, nie możemy mu po prostu jakiejś kozackiej promocji podesłać pod nos i on na pewno do nas przyjdzie. My mamy takie promocje, że, nasi, że klient jak to tylko widzi, to on rzuca wszystko, przychodzi do nas. I ja bym bardzo chciał Wam przyznać rację, ale niestety mamy dane na to, że tak się w ogóle nie dzieje. Zacznijmy od takiej zasady dziewięćdziesiąt pięć na pięć. To jest taka zasada, o której wspominałem w moim innym filmie, jednym z pierwszych. I ta zasada mówi o tym, że dziewięćdziesiąt pięć procent Twoich potencjalnych klientów, czyli zdecydowana większość, jest aktualnie poza procesem zakupowym, czyli aktualnie nie potrzebuje od Ciebie nic kupić, albo inaczej, nie kupi od Ciebie, bo nie potrzebuje. Przywoływałem też przykład telewizora, że na przykład jeżeli chcę kupić telewizor, idę do sklepu, kupuję telewizor i jak wychodzę ze sklepu z tym telewizorem, to bez względu na to, jakie promocje po drodze napotkam na inne telewizory, to ja już kupiłem sobie telewizor i przez kilka lat wypadam z rynku telewizorów. Tym samym trafiam do dziewięćdziesięciu pięciu procent klientów, którzy aktualnie nie kupią, bo nie potrzebują. Natomiast jak mi się zepsuje ten telewizor, to z powrotem trafiam do tych pięciu procent, które mają potrzebę aktualnie kupić. I teraz marketing bardzo często jest zatrudniany Właśnie do bombardowania tych pięciu procent komunikatami sprzedażowymi, czy to przez adsy, czy to przez S E O, czy landing page'ami, które mają za zadanie konwertować, zapominając o tym, że tak naprawdę skonwertować mogą tylko i wyłącznie jakąś bardzo mocno ograniczoną grupę osób, która jest gotowa do, na konwersję. I teraz chciałbym powiedzieć, że nie ma nic złego w tym, że atakujecie te pięć procent komunikatami sprzedażowymi, gdyby nie fakt, że osiem na dziesięć klientów w tych pięciu procentach ma już swoje preferencje. Co więcej, na dziewięćdziesiąt procent tych ośmiu klientów wybierze jedną z preferencji. Więc teraz, jeżeli nie jesteście jedną z tych preferencji, to macie naprawdę małe szanse na pozyskanie tych klientów. Czyli atakując te pięć procent, to nie jest tylko i wyłącznie pięć procent, to jest jakiś ułamek z tego, z tych pięciu procent. Więc pytanie numer jeden. W jaki sposób ci klienci nabywają preferencje, zanim znajdą się w procesie zakupowym? Czyli co się dzieje w tych dziewięćdziesięciu pięciu procentach takiego, że w momencie, w którym rodzi się potrzeba, oni już mają preferencje, bo teoretycznie są niezainteresowani, ale kiedy już wchodzą, oni już wiedzą, czego chcą. Magia, nie? To rodzi pytanie drugie, jak znaleźć się w preferencjach tych klientów i jakie komunikaty właściwie kierować do tych klientów, żeby w momencie pojawienia się w mm, procesie zakupowym oni pomyśleli właśnie o Was. I tu pięknie możemy nanieść sobie zasadę dziewięćdziesiąt pięć na pięć na nasz proces, jaki musi się odbyć, żeby marketing był skuteczny. I nanosząc tę zasadę na ten lejek, mamy odpowiedź na pytanie, czy ma sens aktywowanie klientów zaraz po pierwszym kontakcie? Raczej nie. Podsumowując, skoro już wiemy, jak wiele czynników wpływa na opóźnienie efektów z działań marketingowych i jaką drogę musi przejść marketing, aby te działania w ogóle były skuteczne, to prawdopodobnie teraz łatwiej będzie nam zrozumieć ludzi z działu marketingu, którzy mówią, że potrzebują trochę więcej czasu albo na efekty trzeba poczekać. Ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka, za obejrzenie. A gdybyście potrzebowali pomocy w przepracowaniu takiego procesu albo zbudowaniu strategii, który, która ten proces zaopiekuje, to zawsze możecie sobie wejść na clarify kropka p l albo na mojego LinkedIna, albo nawet dać znać tutaj w komentarzu, że potrzebujecie pomocy. Umówimy się na darmową konsultację. Mam też coś takiego, co nazywam Marketing Power Hour, czyli dowolna osoba z dowolnym tematem, dopóki dotyczy marketingu, może sobie ze mną umówić godzinkę spotkania i przegadać ważne dla niej tematy albo coś, co, co potrzebuje rozjaśnienia. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że znaleźliście coś dla siebie. Jeśli tak, dajcie znać, jeśli nie, też dajcie znać. Jeśli Wam to cokolwiek rozjaśniło, pomogło, dajcie łapkę w górę. Być może prześlijcie komuś, kto mógłby na tym skorzystać. I do zobaczenia następnym razem.